Witam serdecznie. Moim dzisiejszym gościem jest Łukasz Kwiatek, redaktor Tygodnika Powszechnego, współpracownik Centrum Kopernika Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Cześć, Łukaszu.
Cześć.
Jak badania interdyscyplinarne i jak twój udział, to na pewno porozmawiamy o zwierzętach. I teraz pytanie, czy coś takiego jak kultura występuje u zwierząt?
No to zależy oczywiście od tego, jak sobie tą kulturę zdefiniujemy. Niektórzy badacze upieraliby się, że kulturę trzeba definiować wąsko, że to są jakieś zachowania, które są warunkowane, czy rozwijają się pod wpływem języka, czy przekazywane są poprzez język, więc wtedy tej kultury u zwierząt raczej wiele byśmy się nie doszukali. Ale jeżeli zdefiniujemy sobie kulturę tak, jak chyba to biolodzy najczęściej robią, czyli właśnie szeroko,
Szeroko. Czyli jak?
właśnie, możemy mówić w przypadku każdego zachowania o komponencie genetycznym i komponencie no właśnie kulturowym czy środowiskowym. I jeżeli mamy do czynienia z jakimś zachowaniem, z jakimś zjawiskiem, no zachowaniem to y, możemy pytać, na ile y, ono jest transmitowane z pokolenia na pokolenie w genach, a na ile ono się na przykład rozszerza czy rozprzestrzenia, jak to mówią y, badacze, horyzontalnie. Tak? Czyli na przykład z jednej, wśród tej samej populacji małp, nie z dzieci na, znaczy z rodziców na dzieci, ale też no, pomiędzy osobnikami żyjącymi, tak, pomiędzy grupami w ramach jednej grupy, między osobnikami żyjącymi jakby teraz i nie mającymi jakby, tak, genetycznego, tak.
Wśród... Mhm. Pomiędzy grupami genetycznego zbiorczego punktu. Mhm.
E, więc e, przy tej szerszej definicji wydaje się, że kulturowych zachowań trochę jednak u zwierząt zaobserwujemy.
Jakie?
E, no, na przykład posługiwanie się narzędziami. E, wiele gatunków małp, kapucynki, szympansy, orangutany, goryle, zdaje się, że też posługują się rozmaitymi narzędziami, przede wszystkim do zdobywania pożywienia, ale też u ptaków mamy do czynienia ze śpiewami, które są takimi, no chyba prototypowymi zachowaniami kulturowymi, bo one są przekazywane, te tradycje śpiewów są przekazywane z pokolenia na pokolenia, też właśnie w obrębie grupy. I tutaj nawet mówi się, że w przypadku jednego z gatunków szarobrewki bagiennej e, tradycje pieśni powtarzają się wręcz od pięciuset lat, że to jest od pięciuset lat ten gatunek śpiewa mniej więcej tą, tę samą pieśń, ale nie dlatego, że jest to w jej genetyce jakby tego gatunku, bo pojawiają się nowości, pojawiają się nowe czy ptaki, które wprowadzają urozmaicenia do pieśni, ale jednak w tym gatunku przeważa konformizm, czyli on, te ptaki trzymają się jakby ustalonej tradycji i te nowości są odsiewane. Więc tutaj mamy do czynienia z taką tradycją pięciusetletnią. Ja nie, nie znam wielu piosenek ludzkich, które miały, byłyby powtarzane od pięciuset lat z niewielkimi zmianami.
Ale też mówi się o zjawiskach kulturowych na przykład u ryb, że i jak się je bada, bo bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytanie, czy mamy do czynienia ze zjawiskiem rzeczywiście kulturowym, czyli z przekazem kulturowym, czy może pewne zachowania, tak, ale czy może pewne zachowania nie są warunkowane jednak środowiskowo.
Z jakąś powtarzalnością. Mhm.
I sprawdza się to tak, że na przykład jeżeli mamy jedną grupę, jedną populację, która wykazuje jakieś zachowanie w danym środowisku, mamy drugą populację, która wykazuje inne zachowanie w danym środowisku, to jeżeli zamienimy miejscami, to czy te zachowania wystąpią tak, u jednych i drugich.
Wystąpią u tamtej.
No i tego typu badania, eksperymenty były prowadzone na rybach i rzeczywiście okazywało się, że pewne zachowania, chodziło o dobór miejsca na rozród na przykład, składanie jaj i tak dalej, więc to nie są jakby jakieś bardzo wyrafinowane zachowania, no ale wciąż, że one są jednak kulturowe, czyli że nie środowisko i nie genetyka, ale no jakaś tradycja, powtarzalność sprawia, że tego typu zachowania przetrwają i, i no, występują między różnymi grupami.
Wcześniej, przygotowując się do audycji, rozmawialiśmy, zadałam Ci pytanie, które z gatunków zwierząt przedstawiają największą ilość zachowań, które możemy pod tę nawet szeroką definicję kultury podpiąć. I powiedziałeś wtedy ptaki. I zdziwiło, teraz dałeś za przykład ryby i tak pomyślałam sobie, nie będąc biologiem, że zadziwia mnie to, że zwierzęta, które są dużo y, niżej na tej drabinie rozwojowej, a dużo wyżej jest na przykład małpa i szympans, już potrafią przedstawiać takie, takie zachowania.
Mhm.
Zakładam, że badacze interesują, interesują się tym nie tylko pod kątem biologicznym, ale jak, jakichś aspektów no, stricte genetycznych na przykład, ale takich stricte relacji kulturowych i prospołecznych, prawda?
Mhm.
Czy dobrze mówię? Jak na to na przykład patrzą kognitywiści, łącząc wszystkie materie razem.
Mhm. Tak, no kognitywiści pewnie by powiedzieli, że te gatunki ptaków, które wykazują te zachowania kulturowe, one są, bo to chodzi o krukowate między innymi, więc to nie są głupie ptaki, tak? To są ptaki, które się posługują narzędziami, tak.
Kruki mądre są, tak?
E, więc tutaj no, trudno porównywać inteligencję ze sobą różnych gatunków, więc ta perspektywa, ona jest oczywiście, trudno się też tego pozbyć, takiego patrzenia na, na zwierzęta, jakby były ustawione na jakiejś drabinie bytów.
Mhm.
No ale to jest tak, że inteligencja, zdolność do rozwiązywania problemów, ona zależy od nacisków środowiskowych, jaki na dany gatunek występuje i ewolucja konwergentna tak zwana może prowadzić do tego, że inteligencja się pojawi u różnych, nawet niespokrewnionych gatunków. No i to jest oczywiście interesujące, bo na przykład można szukać kultury też u głowonogów, tak, jakieś ośmiornice i tak dalej, które e, Okazuje się, że posługują się jakimiś skorupkami, muszelkami do tego, żeby się chronić, budują w cudzysłowie jakieś prymitywne miasta, siedliska swoje, tak więc to jest kompletnie inna grupa zwierząt, u której wyewoluowały niezależnie jakby od nas na tego rodzaju złożone zachowania. Ptaki rzeczywiście w związku z tym, że no to jest grupa zwierząt, które posługują się śpiewem, no to być może u nich te naciski na tworzenie się tej kultury wokół śpiewu były jakieś szersze. Natomiast u małp rzeczywiście takich różnorodnych zachowań kulturowych opisano najwięcej jednak. Ale może też wynikać z tego, że te małpy najczęściej badamy pod tym kątem. Są takie publikacje, w których wymienia się około trzydziestu czterdziestu takich zachowań no, regionalnych, kulturowych, tak?
Które można podpiąć pod pojęcie kultury.
Tak, tak. To są na przykład rozmaite sposoby łowienia termitów. Jedne małpy używają takich gałązek, inne innych. Jedne polują na takie mrówki, inne na inne, jedne e, niektóre w ogóle nie używają gałązek, tak? E, czerpanie wody z jakichś dziupli przy pomocy rozmaitych narzędzi, które zostało zresztą zaobserwowane jeszcze w latach siedemdziesiątych przez Jane Goodall, więc to są tego wszystko, tego typu zjawiska.
Bardzo dziękuję. Moim dzisiejszym gościem był Łukasz Kwiatek, redaktor Tygodnika Powszechnego, współpracownik Centrum Kopernika Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dziękuję.
Dziękuję.
Przepraszam cię, musiałam cię tak, wiesz...